Te piękne dzwony, które Państwo słyszą, to zawołanie na mszę w amerykańskiej Częstochowie. Mamy tutaj niedzielę rano i dzwony wołają wszystkich wiernych, żeby iść już na mszę. Ale ja, korzystając z okazji, przyglądając się z tej odległości rezultatom wyborów w Polsce, chciałem Państwa zachęcić do pochylenia się nad jedną drobną rzeczą, która może wszystkim umknąć. Otóż nie da się wykluczyć, że sytuację polityczną w Polsce wyjaśniła czy przesądziła partia, która ma 1,5% głosu. Nie dostała się, nikt jej nie zauważył, czy prawie nikt. Polska jest jedna, PJN, jakoś tak to się nazywało. To jest partia, która niemal w całości mogłaby się mieścić w elektoracie PiS-u. Najbardziej odpowiada postulatom PiS-u, ale twierdziła, że PiS jest nie do końca radykalny w sprawach katolickich, no bo aborcja mogła być na przykład jeszcze ostrzejsza, a PiS tylko trochę spowodował, zresztą był to de facto Trybunał Konstytucyjny, że ta aborcja, prawo antyaborcyjne się zaostrzyło, etc., etc. Cóż znaczy partia, która się nie dostała, która dostała 1,5%? Otóż, proszę Państwa, niech Państwo zwrócą uwagę, jaka jest różnica mandatów między Konfederacją 18 głosów, a Lewicą 27, 8 głosów, jeżeli dobrze pamiętam. Tam jest różnica około 1%, może trochę ponad 1% głosów. 1%, trochę ponad, to coś Państwu przypomina. To jest mniej więcej takie poparcie, jak ma Polska jest jedna. 10 mandatów różnicy, tak pi razy oko. Tyle tylko, że te 10 mandatów w innym układzie to już mogło być 20 mandatów. Jak to działa? Warto o tym pamiętać. Otóż w Sejmie jest 460 posłów. 100% głosów, jak podzielić tak po 1%, to na każdy procent przypada 4,6 mandatu. No, jak wiadomo, mandatu się nie podzieli, więc musi być 4 albo 5, ale nie jest. Wszystko zależy od tego, ile ta partia dostała w sumie głosów. I Konfederacja, która dostała tam ponad 6%, na mandat przypada jej, na procent głosu przypada jej mniej niż 3 mandaty. No ale PiS ma ich o wiele więcej. Dlaczego tak się dzieje? System D'Hondta, proszę to zapamiętać. Duża partia dostaje proporcjonalnie dużo więcej. Co by się stało, gdyby te 1,5% arcypisowskich głosów, które nie zagłosowało na PiS, zagłosowało na PiS? Otóż te 1,5% dałoby PiSowi między 10 a 20 mandatów. No można się kłócić, ale na pewno nie mniej niż 10, a bardziej 20. Jakby dzisiaj wyglądał Sejm? Otóż bez PiS lub Konfederacji nie udałoby się utworzyć rządu.
Wystarczyłoby te 1,5%. Nic więcej, nie trzeba żadnych sztuczek, błędów, niebłędów. Wystarczy te 1,5% głosów nie byłoby zmarnowanych. Co uzyskała ta ultrakatolicka partia? Ano to, że teraz do umowy koalicyjnej próbuje się wprowadzić, jeszcze nie do końca wprowadzono, gender. Liberalizację prawa aborcyjnego jeszcze nie wprowadzono, ale większość chce. Jeśli zostanie przeforsowane, to te 1,5% głosów, których zabrakło PiS-owi, na tym zaciąży. Nie wiem dlaczego obóz dobrej zmiany, jak to się nazwał, czy PiS, w ogóle nie używał tego argumentu. Wystarczyło powiedzieć ludziom, nie marnujcie głosów. Oczywiście część ludzi nie posłucha. No ale z tego punktu widzenia to też głosy Konfederacji nie posłużyły, no bo ten sam głos oddany na PiS, nawet jeżeli przy pewnej różnicy poglądów, a w wielu wypadkach znacznej, bardziej by blokował na przykład rozpłukanie Polski w Unii Europejskiej, odebrania niepodległości, niż na Konfederację. Oczywiście są tacy, którzy mają tak radykalnie na przykład w sprawach rynkowych inne poglądy niż PiS, że trudno mieć do nich pretensje, oni po prostu głosowali tak, jak myślą. No ale jeśli ktoś uważa, że to jest partia pierwszego, drugiego wyboru, to nie dokonał pierwszego, drugiego wyboru, tylko zagłosował na Donalda Tuska. Na Donalda Tuska. I na tych, którzy chcą dzisiaj pełnej liberalizacji aborcji, wprowadzenia LGBT w szkołach, wszystkiego, co tam się wiąże, a przede wszystkim pozbawienia polskiej suwerenności. Tego nawet często nie wiedzą wyborcy Trzeciej Drogi. Tego oni nawet nie zdawali sobie z tego sprawy, że oni na pewno głosują na Tuska, bo miało być coś pomiędzy. I dostali taką możliwość, tylko odrzucili. Mogli sami tworzyć rząd przy poparciu PiSu, nawet bez PiSu. No ale trudno, tak chcą. Natomiast to, że ultrakatolicka partia doprowadzi wcześniej czy później do liberalizacji aborcji, to jest rekord świata. Proszę Państwa, niestety w braku zdrowego rozsądku jest niedziela, nie chcę nikogo obrażać. Uczmy się na przyszłość, jeśli ta przyszłość da nam jeszcze możliwość jakiegoś swobodnego wyboru.